Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Midnight Fight Express. Aktualnie znajdujemy się w toalecie w metrze. Aby uniknąć spotkania z wrogami i szybciej namierzyć króla szczurów, Babyface i Droney skracają sobie drogę przez toaletę w metrze. Zapraszam na odcinek. Droney, wiesz, nie musisz cały czas zgrywać przy mnie twardziela, jak musisz się wyszczać, to idź. Kiedy skończysz, możemy udać się do opuszczonego... Czekaj, słyszysz to? Więcej bozosów, nie można się nawet w spokoju odlać. Ale to nie znaczy, że nie możemy się trochę zabawić. Nie ma tak porządna zadyma w łazience, mocz od razu szybciej płynie. Obrzydlistwo, to miejsce pachnie kwiatki. Wolisz, żeby pachniała krzczyny i gówno? Po prostu dziwnie, pachnie całkiem nieźle. Masz nawet ochotę zaczerpnąć haust, ale tak naprawdę to wdychasz gówno. Tak czy inaczej je wdychasz, więc chociaż raz spróbuj się tym nacieszyć, co? A teraz skoncentruj się wreszcie. Babyface może się tu pojawić w każdej chwili. Jestem na niego gotowy, patrz na to, jeśli się... O kurwa, to Babyface, brać go. Ten znowu jakiś tarczownik. O, i po umywalce. Masz! Dostał po ryju. Packą na muchy. Kurde, ile ich tu się wzięło nagle. No nie jestem kozikiem. O, nie za bardzo to pomogło. Dobra, przepychaczką ich. Kawał gumy i po problemie. Oj, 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 oj. Niepotrzebnie podnosiłem packę na muchy. Co to trzech naraz położyłem? Ten z klamką też wystartował. Dobry typ.
Jak myślisz, powinniśmy spuścić te gówna w kiblu? Nie jesteś w nastroju na moje suchary. Co za niespodzianka. Oho, kroki, posiłki w drodze. Przygotuj się. Kurde, typ z dwoma kosami. Dobra, to my chociaż będziemy mieli jedną. Jeju, ile ich tu jest. Kurde, on dwa razy mnie trafi tym i kurde leżysz. Do głowy mu się przykleiło, lol. Leż, kurde. Uff, trochę się przez chwilę martwiłem. To byli nożownicy, jedna z elitarnych ekip szefa. Nigdy ich tak szybko nie wysyła. Musi się bać, a to znaczy, że odwalamy dobrą robotę i oby tak dalej. Naprzód. Dobra, chwilę, najpierw coś trzeba wziąć. Kawałek kosy chociaż. Z buta drzwi. O! Krótki był ten poziom. No proszę, jesteśmy coraz lepsi. C+. Szanowni, dzięki za uwagę, pozdrawiam, zapraszam na kolejny odcinek.